To, co było jeszcze do tego i teraz musi popompować.
Pacjent to Ford Fusion. I co jest nie tak? Z kluczyka nie można otworzyć bagażnika. Słychać, jak się tam coś próbuje ruszać, ale nie da rady. Nie ma na tyle siły, żeby się tam otworzyło. Tak samo używając tego guzika. Słychać, że się coś rusza, ale, ale się nie otwiera. Jedynie tym kluczem można otworzyć. I winowajcą jest taki siłownik, który się w tym miejscu...
Tak myślimy.
No tak myślimy, ale my myślimy zawsze dobrze i
No nie zawsze.
zaraz pokażemy, czy to w ogóle to będzie, tak? Są trzy śrubki na gwiazdkę.
Moje gęby nie pokazuj przy fuzjonie.
Po odkręceniu tych trzech śrubek, tam, tam, to po prostu odtykamy. To palcami się robi. Tak. I prawdopodobnie winowajcą jest to oto urządzonko. O, widzicie? Porusza się tylko troszkę. A powinno się całkiem poruszyć, żeby, żeby odpykło to. O. Ruszyło się, ale nie na tyle, żeby odskoczyło. W tym celu kupiłem za dziesięć funtów zamiennik, który mam nadzieję będzie o wiele lepiej chodził. Ściąga się dwie linki. Jedną linkę, tylko tą. I są dwie śrubki. I wtyczka i tyle. Jaki to jest klucz?
Osiem.
Tak. O, jaka grzechotka.
No nie, znalazłem.
Ty to zanim to odkręcisz, to pod, podłącz.
Lin, linkę? Aha.
To podłącz i zobaczymy, czy to chodzi tak, jak ma chodzić.
No dobrze. No, całość się zamyka, no różnica jest duża.
Nie? <laughs> Ale kurde, aż zapiszczał.
Bo tanie chińskie gówno. Nie kasuj tego, tylko wystaw to razem z moim komentarzem.
A tylko przykręcę się.
Mhm.
Ale trudna wymiana.
No, bez kitu.
Ty no.
Skomplikowane. I potrzebne bardzo specjalistyczne narzędzia.
No, a myślałem, żeby do, do A S O pojechać. No, pierwszy test tutaj zrobimy taki. A idź naciśnij ten guzik tam. Po prawej stronie przy kierownicy. O.
Dobrze?
No, zajebiście, a... A teraz?
<laughs> Happy days.
Nie, naprawa, kurde, pięć minut.
Ile kosztowała?
dziesięć funtów. No. I tak oto zostało naprawione. To się tylko wtyka z powrotem. Trzy śrubki i tyle.